Jestem rozczarowana i zaniepokojona tym, że pewne grupy wykorzystują naklejki do promowania nienawiści i nietolerancji. Szanujmy wolność słowa, ale musimy wspólnie stać po stronie takich wartości jak różnorodność i tolerancja. Witam Was bardzo serdecznie na kanale Suwerenny.pl. Moi drodzy, te słowa wypowiedziała ambasador USA w Polsce, pani Georgette Mosbacher. Ja czytam jej imię Georgette, Georgette. Nie interesuje mnie to. No wiadomo, że nazwisko jest takie brzmiąco, wiecie, brzmiąco wędrowne. Tych takich ludów, które wędrują po świecie i lubią rządzić. To jest też przypadek, czy nie przypadek? <laughs> No raczej nie przypadek, że pani o takim pochodzeniu jest ambasadorem w Polsce. Żeby raczej wypełniać tutaj pewne takie polecenia, tak? Żeby tutaj coś podkraść, ukraść, te wszystkie ustawy, te na 447 i tak dalej, i tak dalej. Ale nie o tym dzisiaj będę mówił, ponieważ ja jeszcze raz to powtórzę. Takie słowa mówi ambasador. To już jest nieważne, czy to ambasador Stanów, czy to ambasador Chin, czy to ambasador, nie wiem, Wybrzeża Kości Słoniowej. Jestem rozczarowana i zaniepokojona tym, że pewne grupy wykorzystują naklejki do promowania nienawiści i nietolerancji. Szanujmy wolność słowa, ale musimy wspólnie stać po stronie takich wartości jak różnorodność i tolerancja. Ja się pytam, czym się zajmuje ambasador? Czy ambasador wpieprza się za przeproszeniem sprawy wewnętrzne kraju? Czy polski ambasador we Francji czy w Stanach Zjednoczonych dyktuje, jak ma wyglądać, nie wiem, <laughs> życie publiczne w tych krajach? Przecież ono jest tutaj po to, żeby dbać o stosunki takie dyplomatyczne polsko-amerykańskie, a nie żeby się wpieprzać, jeszcze raz powiem, powtórzę to słowo, w jakieś tam, no wiecie, w prywatne sprawy Polski, prywatne sprawy Polski. Ty, kobieto, nie masz żadnych praw, żeby wygłaszać takie jakieś kretynizmy, ponieważ ty jesteś tylko ambasadorem, czyli nie wiem, do twoich obowiązków należy to, żeby żeby robić wszystko, do czego zostać oddelegowana teoretycznie przez tutaj Trumpa, ale w sprawach politycznych, w sprawach, które dotyczą Stanów i Polski, a nie LGBT w Polsce. Ponieważ to nie jest twoja sprawa. I dochodzimy do kuriozum. To już jest po prostu sytuacja kuriozalna, że babka sobie przyjeżdża. W ogóle ta Mosbacher mnie denerwuje. Nie wiem jak was, ale wkurza mnie ta babka. A wiecie, że ona zajmowała się kosmetykami wcześniej. Teoretycznie kosmetyczka jest ambasadorem. Kurczę, ale numer. No, i to takimi drogimi kosmetykami, najdroższymi, gdzie kremik kosztuje z 1000 euro. No, dlatego jest taka dobrze zakonserwowana, aż przesadnie. Ostatnio widziałem ją, jak latała F-16, była taka podniecona, aj, w niebo wzięta po takiej przejażdżce. No. I teraz tak, w sprawie naklejek, które mają być załączone do Gazety Polskiej, i bardzo dobrze niech są, głos zabrał wcześniej wiceprezydent Warszawy pan Paweł Rabiej, który zapowiedział, że złoży w tej sprawie doniesienie do prokuratury. Niemieccy faszyści tworzyli strefy wolne od Żydów, apartheid od czarnych. Jak widać, tradycja znajduje godnych naśladowców, tym razem w Polsce, pod parasolem PiS i biskupów, napisał na Twitterze pan Rabiej. A później pani Georgette Mosbacher. Georgette Mosbacher z Narodu Wybranego powiedziała, co powiedziała. Ona to zatweetowała, czyli to jest oficjalne. Amerykański ambasador w Polsce wtrąca się w sprawy, ingeruje w sprawy wewnętrzne Polski. Być może prawda jest taka, że ona nie jest tylko ambasadorem, ale ona z panem Danielsem być może ma nawet wyższe stanowisko. Trzeba by się przypatrzyć tej babce, ponieważ nie podoba mi się to. Ona za bardzo się udziela. <clears throat> Ale słuchajcie teraz, bo po tym, co powiedziała szefowa, jakby nowy minister, pani Mosbacher, rzecznik rządu zaczął krytykować naklejki w Gazecie Polskiej. Nie powiesiłbym takiej wlepki na drzwiach, powiedział rzecznik rządu Piotr Müller. Miller, a to takie niemieckie. No, niemieckiego pochodzenia. Przez U umlaut. Odniósł się w ten sposób do naklejek z napisem Strefa wolna od LGBT, które mają być dołączone do Gazety Polskiej. Rzecznik rządu był gościem Wojciecha Dąbrowskiego w programie Graffiti na antenie Polsatu News. Zapytany, czy nakleiłby na drzwiach wlepki z napisem Strefa wolna od LGBT, odparł: nie nakleiłbym takiej wlepki, nalepki. Jestem krytyczny wobec tego, co robi część środowisk LGBT, ale jestem zwolennikiem, by podchodzić do tego w sposób konstruktywny i nie nakręcać jakiejś atmosfery napięć pomiędzy różnymi grupami politycznymi czy środowiskami.
Co niestety często robią same środowiska LGBT. Oznajmił Piotr Müller. Müller. Tak z niemieckiego Müller. Wczoraj swoje stanowisko w tej sprawie przedstawiła ambasador USA w Polsce. Słyszycie? To jest po prostu paranoja. Wczoraj swoje stanowisko. Ambasador Stanów w Polsce ma jakieś stanowisko wobec jakiejś tam sytuacji. To jest po prostu nieprawdopodobne. Ja się czasem zastanawiam, w jakim ja kurczę, w jakich ja czasach żyję. Do czego to doszło? Tutaj jakiś dzieciak, nie wiem, propaguje banderę, Polak idzie do więzienia, tutaj jakaś stanowiska zajmuje w sprawie, której teoretycznie nie dotyczy i praktycznie jej nie dotyczy. To jest paranoja. To się nazywa paranoja. Ten świat zwariował, po prostu Polska zwariowała, według mnie. Jeszcze raz powtórzę. Wczoraj swoje stanowisko w tej sprawie przedstawiła ambasador USA w Polsce Georgetta. Pani Georgetta powiedziała, że jestem rozczarowana i zaniepokojona tym, a ona jest zawsze zaniepokojona, że pewne grupy wykorzystują naklejki do promowania nienawiści i nietolerancji. Napisała Georgetta Mosbacher, szanujmy wolność słowa, ale musimy wspólnie stać po stronie takiej wartości jak różnorodność i tolerancja. A, jeszcze zapomniałem o jednym, no przecież w Polsce nawet po golu strzelonym Izraelowi nie można się cieszyć. To jest po prostu obłęd. To jest obłęd, to jest obłęd, w jakich ja muszę czasach teraz żyć. Gościu strzela gola w meczu z Izraelem, nie może się cieszyć. Dobrze, że nie wyskoczyła tutaj znów z Holokaustem. Holokaust to był na Polakach na Wołyniu. Ja o tym jeszcze będę mówił, bo tu jest dopiero historia niezła. A teraz nadal ten rzecznik. W ocenie rzecznika rządu nie jest to raczej sprawa, która powinna zajmować się dyplomat. <laughs> Słuchajcie teraz, bo ten rzecznik rządu powiedział tak. W ocenie rzecznika rządu nie jest to raczej sprawa, którą powinna zajmować się dyplomacja USA. To nie jest kwestia związana z relacjami pomiędzy USA a Polską. Myślę, że to niepotrzebna wypowiedź, ocenił. Czyli że jakby rzecznik rządu mówi, że pani Mosbacher niepotrzebnie to powiedziała. To czyli pani Mosbacher jest ponad rzecznikiem rządu. Z tego wynika. O matko. Nie, no to już nie ma sensu, nie wiem, no nie ma sensu na ten temat dyskutować. Przyjeżdża jakaś babka, w 2018 roku została nadana jako taka, wiecie, wysłanniczka pana Trumpa, ja już na niego będę mówił Trump, Donalda Trumpa, żeby tutaj pilnować porządku i do tego została oddelegowana. No, teoretycznie i praktycznie Zajęciem ambasadora są takie stosunki, wiecie, dyplomatyczne, konferencje różne, spotkania w ambasadzie, ale wszystko, co ma miejsce w ambasadzie, co ma miejsce w tym kręgu takich polsko-amerykańskim, ale nie tutaj, w LGBT. A później rzecznik rządu jakby tłumaczy się, kurczę, nie no, Johnny Daniels i tutaj Georgette Mosbacher, dwóch takich, którzy przyjechali, jeszcze jest Leib Fogelman, oni też mówiłem. Dobra, moi kochani, nie pozostaje nam nic innego. Jeszcze jakby melisy w aptece nie brakuje. Możecie ją kupić w sklepach zielarskich, możecie ją kupić też w supermarketach. Dobra meliska jest, także radzę się zaopatrzyć w melisę, w jakieś środki uspokajające, bo to, co się wyprawia obecnie w Polsce, tak? W Polsce, w naszej pięknej, kochanej Polsce, jest jakąś paranoją. Ja już nie wiem, czy to komentować serio, czy oni może sobie jakieś jaja robią, czy na jakiej planecie ja żyję, bo to codziennie jest jakiś taki, wiecie, szpila wbita. Dobra, życzę wam miłego dnia i do usłyszenia, cześć.